Bolerka ślubne koronkowe, Warszawa Młoda i Moda. Z odkrytymi ramionami czy bez, wiele panien młodych wybiera suknie ślubne, które bardziej lub mniej subtelnie eksponują linię ramion czy dekolt. Kreacje równie piękne, co dyskusyjne, co bowiem zrobić ze śmiało odsłoniętymi ramionami w kościele, a w przypadku, gdy ślub wypadnie w chłodniejszy dzień, na pomoc w takiej sytuacji przychodzą dodatki pod postacią różnorodnych bolerek, sweterków, marynarek lub futer. Bolerka wydają się najlepszym wyborem, są nie tylko wdzięcznym, ale bardzo praktycznym dodatkiem. Idealnie komponują się ze ślubnymi sukniami gorsetowymi, dodając im wiele uroku. W naszej ofercie znajdziesz bolerka ślubne znanych hiszpańskich marek Pronovias, Rosa Clara, Jesus Peiro, a także oryginalne bolerka z autorskiej kolekcji Adalof produkcji polskiej. Proponujemy bolerka w całości z jedwabnego tiulu, delikatne jak poranna mgiełka, wykonane z doskonałych jakościowo koronek francuskich czy bawełnianych. Wszystkie idealnie pasują do sukni ślubnych dostępnych w naszym salonie. Jeśli zatem szukasz sukien ślubnych w Warszawie, odwiedź koniecznie nasz salon, pomożemy Ci dobrać odpowiednie bolerko.